Dzień dobry. Dawno mnie nie było. U mnie mrozik. Lekki, bo lekki. Ale trochę skuło. Rybki nie chcą spać. Nawet widzę, że Bolek nie śpi. A nie, to ten drugi podobny. Bo Bolek to lubi ciepłełko, to on tam pewnie na dnie. Patrzę po tych plamkach takich innych, bo są bardzo podobne. Rybki grubiutkie, tłuszczyku mają. I tak sobie pływają pod lodem. Tu na płyciźnie też. Nie dawałem przerębli na razie, bo to takie krótkie mroziki zapowiadają. Po co ten sterapian ma się tłuc? Dużo powietrza pod spodem. A wężyków nie kupowałem nowych. A te cienkie w ogóle nie chcą chodzić. Nie wiem, pozatykane jakieś. Jadę na tych grubych. Ogólnie cisza, spokój. Wszystko porobione. No, był moment, kiedy już chciałem filtrację uruchamiać. Bo ciepło było, ryby się uaktywniły. Nawet jadły. Dawałem im tą karmę z czosnkiem. Wszystko wszamały. To schodziło bardzo szybko. Nawet u jesiotrów. A jak są u jesiotrów, to znaczy, że jedzenia szukają. Bo im tam podskubują. A też jesiotro mało rzucam.
Widzę tam jakaś koło napowietrzacza pływa. Nie, tutaj ich nie ma. No piękny widok. Troszeczkę pruszy. Wilgotność duża, bo tak po pysku daje. Takie coś drobnego leci. Widać tutaj takie kaszkowate. No tak jak mówiłem, wszystko porobione. To też się nie pokazuje, bo nie ma o czym mówić. Na szyszki się nie wybieram, bo mam. Szowy tutaj przypłynęły. Dziwne. O, tu na przejściu, bo to jest płycizna taka. To też dałem takie napowietrzanie. Słabo daje, słabo daje, ale powietrze pod spodem jest, także przypływają sobie. O, musiałem siatkę naciągnąć, bo już czapla przylatywała. Ni stąd, ni zowąd, patrzę, karaś już trup tego welonka mi ubiła, tego czerwonego. No, w sumie kurde 5 minut. W międzyczasie przyleciała i no tu na wsi to wielu ludzi straciło rybki przez czaple. Nawet białe przelatują. A teraz, gdy są mrozy tam na stawach zamarznięte, to szukają. Taka ich natura. A my się musimy męczyć. Pilnować swojego statka.
No nic, kończę. Wszystkiego dobrego życzę. Zdrowych, wesołych, pogodnych, spokojnych świąt. Wszystkiego dobrego. Cześć. Pozdrawiam ciepło.